Siemanko panowie, zobaczcie, co udało mi się dorwać w Action. To na pewno wam się spodoba. Otóż, ta ta da da. Magnes neodymowy z dwudziestu metrów lineczki jest do tego, moi drodzy. E, nylonowej jest zaczep i ciągnie do stu pięćdziesięciu kilogramów. Kosztowało to pięć euro dziewięćdziesiąt pięć centów. Przypominam Wam, że oczywiście jak zwykle i jak dziewięćdziesiąt dziewięć procent rzeczy w Niemczech łowienie na taki magnes jest nielegalne, ale oczywiście to dopóki, dopóty Was ktoś nie złapie. E, pytajcie się pań, e, możecie sobie znaleźć na stronie e, Actiona, jak się nazywa e, ten, e, to znaczy jaki numer ma ten artykuł, e, bo nie zawsze one są wystawione. E, ja musiałem się zapytać, pani znalazła na magazynie, dopiero co przyszły. Także idziemy na polowanie. Dajcie znać, czy chcecie relacje. Pozdro.